Stop! W mniej niż minutę nauczę Cię wszystkich Insta Smoke na Ancient, a więc oglądaj do końca, zapisz ten filmik na później i prześlij go znajomemu, żebyś nie musiał robić wszystkiego sam. Zaczynamy od pierwszego respa. Licząc od lewej, szukamy trzeciego U, po czym celujemy we wskazane miejsce. Trzymając Shift oraz wykonując krok do przodu, wykonujemy jump throw. Resp numer dwa. Licząc od lewej, szukamy czwartego U, po czym celujemy w górny lewy róg tego czarnego kamienia. Trzymając Shift oraz wykonując krok do przodu, wykonujemy jump throw. Respawn trzeci również korzysta z czwartego U, ale po jego prawej stronie celujemy w łączenie tych kamieni. Trzymając Shift oraz wykonując krok do przodu, wykonujemy jump throw. Spawn numer cztery. Szukamy sobie piątego U i połączonego z nim czarnego kamienia. Celujemy sobie w jego lewy górny róg. Trzymając Shift oraz wykonując krok do przodu, wykonujemy jump throw. Ostatni już możliwy respawn. Zostajemy przy naszym piątym U i celujemy sobie w mniej więcej jego górny środek. Trzymając Shift oraz wykonując krok do przodu, wykonujemy jump throw. Jeśli podobał Ci się materiał, to zostaw follow na naszych socialach. Dla Ciebie to klik, dla VoFoxen to paliwo, żeby robić jeszcze więcej.